Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Monika Pawlak z Powiatowego Urzędu Pracy w Łodzi.
Dzień dobry, witam Państwa.
Obowiązki bezrobotnego względem Urzędu Pracy, bo takie istnieją, bo posiadanie statusu osoby bezrobotnej to nie tylko przywileje, ale właśnie obowiązki. Jakie to są obowiązki?
Tak, obowiązki to jest bardzo ważne, ponieważ nasi klienci no, często o tym zapominają, że mają również obowiązki. Podstawowy obowiązek każdej osoby zarejestrowanej w Urzędzie Pracy polega na stawianiu się na wezwanie urzędu. To tak groźnie brzmi, ale każdy z bezrobotnych co jakiś czas otrzymuje od nas na przykład ofertę pracy i dostaje taką informację mailem, es em esem, telefonicznie, w zależności od tego, jaką formę kontaktu zaproponował podczas rejestracji. I każda taka wizyta no, musi być zrealizowana. Niestawienie się na taką wizytę grozi wyrejestrowaniem i utratą tych wszystkich przywilejów. Ja tutaj od razu uczę.
No właśnie, ja jeszcze tutaj pani wejdę w słowo, bo przecież ten bezrobotny zarejestrowany w Urzędzie Pracy powinien być zdolny i gotowy do podjęcia pracy.
Mhm.
Ta gotowość to jest właśnie to, że powinien się stawiać w wyznaczonym terminie.
Tak jest, dokładnie o to chodzi. Natomiast no, są sytuacje życiowe, na przykład jest to kobieta, która zaszła w ciążę. No więc wiadomo, że skoro jest w ciąży, no to nie jest gotowa do pracy, więc powinna niezwłocznie zawiadomić Urząd Pracy, wysłać na przykład mailem, jeśli nie może z różnych powodów, czy nie chce wychodzić z domu, bo obawia się na przykład o nienarodzone dziecko, swój stan zdrowia, no różne są sytuacje. Może wysłać mailem do nas skan zwolnienia lekarskiego. Zresztą zwolnienia lekarskie lekarze wiedzą, że jeśli osoba jest zarejestrowana, to wysyłają to zwolnienie lekarskie do Urzędu Pracy, ale taką informację na przykład, że pani jest w ciąży, czy urodziła dziecko i, i, i przez kilka miesięcy, no wiadomo, czy nawet przez rok nie jest zdolna do podjęcia pracy, wystarczy nam taka informacja. Ktoś na przykład w dniu wizyty, no tu już przerysowuję oczywiście, ale są różne sytuacje, nie wiem, wyszedł z domu, pośliznął się, złamał nogę i jest u lekarza. Wystarczy, że weźmie zaświadczenie od lekarza, że w tym i w tym dniu był u lekarza, przedstawi niezwłocznie w Urzędzie Pracy. Nie wiem, zdarzyła się jakaś inna sytuacja losowa, kiedy ktoś nie mógł się zjawić, no to musi to jakoś udokumentować, bo no, padają tutaj różne argumenty i na przykład zapomniałem, zapomniałam, no to przy całym szacunku, no nie jest to żadne usprawiedliwienie dla, dla klienta, więc uczulam, aby tego przestrzegać. Nie wiem, dostaje ktoś pocztą, bo powiadomienie o terminie wizyty, one są zawsze wysyłane z dużym wyprzedzeniem. Jeśli ktoś sobie życzy taką formę kontaktu, no i też nie jest usprawiedliwieniem, że nie odebrałem. Wysyłamy każde pismo do klientów listem poleconym i tak jak w przypadku sądów, kolejne drugie awizo Nieodebrane jest traktowane jako pismo doręczone. Ja rozumiem, że ktoś mieszka w różnych warunkach, że skrzynka jest źle zamknięta, czy listonosz nie doniósł, no ale to tak naprawdę osoba bezrobotna powinna tego pilnować i przestrzegać.
To jest tak, że ta gotowość, gotowość, czyli to potwierdzenie gotowości do podjęcia zatrudnienia, bo to jest właśnie ważne, to to się już podpisuje w momencie zarejestrowania jestem bezrobotny, to zgłaszam taką gotowość, czyli jestem gotowy do podjęcia pracy, czyli urząd, jeżeli wysyła mi takie powiadomienie, to ja się muszę stawić.
Tak jest.
Ale istnieje limit dziesięciu dni w roku kalendarzowym, tak zwanego braku gotowości. Co to oznacza?
O, to jest dobre pytanie. Ja powiem w ten sposób. Jeśli, kiedy był COVID, była pandemia koronawirusa, myśmy te wizyty w ogóle zawiesili. W ogóle nie było takiej konieczności, żeby się stawiać, jak to klienci kolokwialnie mówią, odhaczyć się w Urzędzie Pracy. Teraz powoli te wizyty wracają, ponieważ my też musimy zweryfikować bazę danych, no bo nie wiem, ktoś zmienił miejsce zamieszkania. O, to też jest kolejna sprawa, że jeśli się zmienia miejsce zamieszkania, no to koniecznie trzeba urząd poinformować. Zmienia się numer telefonu, też trzeba koniecznie urząd poinformować. Natomiast wiadomo, że są takie sytuacje, takie dni w roku, kiedy, kiedy te wizyty nie są wyznaczane, nie wiem, no to są okresy takie jakieś świąteczno-noworoczne, ale tu od razu uprzedzam okres wakacyjny, bo tu ostatnio była, był taki przykład, przyszła pani, że nie stawiła się na wizytę, ponieważ były to tam, nie pamiętam już lipiec czy sierpień, no w każdym razie okres wakacyjny, ma dziecko w wieku szkolnym, wyjechała z dzieckiem na wakacje. Święte prawo, zawsze można wyjechać, natomiast to dla urzędu nie jest żadne usprawiedliwienie.
No tak, i podkreślmy jeszcze jedną rzecz, że to, że człowiek jest bezrobotny, to wcale nie znaczy, że nie powinien znać prawa, bo tak jak pani powiedziała, awizo nieodebrane w terminie oznacza, że jesteśmy powiadomieni i tu są konsekwencje. Ja jeszcze chciałam zapytać o te konsekwencje takie, bo co może grozić takiemu bezrobotnemu, który jest niezdyscyplinowany?
Mhm. To znaczy podstawową sprawą, która jest, no to jest wyrejestrowanie. Jeśli ktoś się nie stawia na wizytę, nie usprawiedliwi tego, bo nie wiem, podaję prosty przykład, bo tak chyba będzie najlepiej zrozumieć. Ktoś ma na dziś wyznaczoną wizytę, nie wiem, przegapił, zagapił się, coś się wydarzyło, nie wiem, no coś ważnego i, i nie wiem, telefonicznie, mailowo kontaktuje się z urzędem, czy na przykład jutro zjawi się bezpośrednio u pracownika, wytłumaczy się z tego, no to umówmy się, każda taka sytuacja jest traktowana indywidualnie. Widać, że ktoś ma dobrą wolę, nawet jeżeli nie ma zwolnienia lekarskiego, no to pracownik zdecyduje, sprawdzi, czy rzeczywiście no może to usprawiedliwić w drodze wyjątku, czy też nie. Natomiast no to nie może być nagminne i taką podstawową karą dla każdego zarejestrowanego naszego klienta jest wyrejestrowanie. Wyrejestrowanie oznacza utratę na przykład podstawowego przywileju, czyli prawa do ubezpieczenia zdrowotnego, czyli darmowego leczenia, mówiąc kolokwialnie. Osoby, które mają zasiłek dla osób bezrobotnych, no automatycznie po wyrejestrowaniu tracą ten zasiłek, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ w zależności od sytuacji, ja tutaj może nie będę przytaczać, ale to jest od trzech miesięcy się zaczyna. Przy ponownej rejestracji ktoś ma tak zwaną karencję, czyli nie może się zarejestrować, dziś został wyrejestrowany, nie wiem, przyjdzie za kilka dni, ponownie się zarejestrować, nie, musi odczekać od trzech miesięcy nawet do roku, no w zależności od y, sytuacji, które to jest przewinienie, no bo zdarzają się osoby, które mają kilka takich przewinień na koncie, no musi odczekać do kolejnej rejestracji, a to odczekanie oznacza, że nie ma prawa do bezpłatnej, bezpłatnej opieki zdrowotnej, jeśli należał się zasiłek, no to nie ma zasiłku. No i nie ma też również prawa do, do przywilejów, które mają osoby bezrobotne, na przykład dostęp do różnych form wsparcia, do ofert pracy, które są dedykowane osobom bezrobotnym, do różnych, nie wiem, szkoleń, kursów, no bo osoby bezrobotne mają tutaj dostęp do różnych form pomocy i wsparcia ze strony Urzędu Pracy.
Tak, a kary finansowe są również dla tych, którzy na przykład się nie wyrejestrują, a podjęli pracę.
To znaczy, jeśli ktoś się nie, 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 no to my to mamy tutaj jakby już w tej chwili podgląd do bazy danych, więc możemy to tutaj zweryfikować. No to jest oczywiście, jeśli ktoś pobierał w tym czasie zasiłek i na przykład się nie wyrejestrował, a już podjął zatrudnienie, no to musi oczywiście zwrócić ten zasiłek w pełnej wysokości, w jakiej po, pobierał za ten okres tak zwany nienależny. To też jest kolejna sprawa, jeśli ktoś znajdzie zatrudnienie, no to musi niezwłocznie za, zawiadomić urząd. I tutaj też nie trzeba przyjeżdżać osobiście, wystarczy wysłać nam kopię umowy, skan, jeśli ktoś nie ma dostępu do skanu, ja też zawsze tłumaczę, można telefonem komórkowym zrobić zdjęcie i wysłać nam takie zdjęcie na maila, tylko byleby to zrobić, nie wiem, niezwłocznie, bo to u nas i tak w tych wszystkich dokumentach, w rejestrach, do których mamy dostęp, i tak to zobaczymy, po co się narażać na takie nieprzyjemności.
No właśnie, a jak osoba jest bezrobotna i jest niezdolna do podjęcia pracy, albo na przykład trafiła do szpitala, albo jest na zwolnieniu lekarskim, właśnie chciałam zapytać o to zwolnienie lekarskie. Czy taki bezrobotny ma brać zwolnienie lekarskie?
Tak, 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 ma poinformować lekarza, no bo lekarz zwykle pyta, gdzie wystawić zwolnienie, że jest, ktoś powinien poinformować, jestem zarejestrowany, zarejestrowana w Urzędzie Pracy i wtedy lekarz wystawia zwolnienie i to zwolnienie tak jak przy osobie pracującej trafia do pracodawcy, tak trafia do Urzędu Pracy i wszystko jest w porządku. Znaczy ja zaraz ja rozumiem, że jeżeli ktoś leży w szpitalu, no to wiadomo, że, że zwolnienia lekarskiego na czas w trakcie pobytu w szpitalu nie ma, no ale może nas zawiadomić, poprosić kogoś bliskiego, że właśnie przebywa w szpitalu. Wystarczy, że ktoś weźmie takie zaświadczenie, już nawet nie zwolnienie lekarskie, ale zaświadczenie wypisane przez lekarza z pieczątką lekarza, z pieczątką, nie wiem, szpitala. Też można zrobić telefonem komórkowym zdjęcie, wysłać do nas, też jest usprawiedliwiony.
A jak dużo jest takich osób bezrobotnych niezdyscyplinowanych?
Do działu odwołań wpływa ostatnio bardzo dużo pism właśnie w sprawie tych no, różnych takich, prawda, zapomniałem, zapomniałam, przeoczyłam, nie doczytałam. No bo trzeba pamiętać, że każda osoba, która dostaje od nas, jest rejestrowana, te wszystkie informacje podczas rejestracji otrzymuje. Więc ja proszę, aby słuchać uważnie to, co mówi pracownik, bo pracownik jeszcze przypomina, że proszę o tym pamiętać i będziemy się kontaktować, jakby na wszelki wypadek.
Więc no sporo jest tych dokumentów, średnio nawet i ponad dwieście takich pism wpływa, jest rozpatrywanych przez Wydział Odwołań.
W, cią- w, cią- w ciągu miesiąca?
W ciągu miesiąca zdarzają się takie sytuacje, tylko to trzeba pamiętać, że nie wszystkie odwołania są jakby, bo jeżeli na przykład jest taka procedura, jeśli ktoś składa odwołanie tutaj do Urzędu Pracy, pracownicy, którzy się tym zajmują, uznają, że argumentacja przedstawiona przez osobę składającą odwołanie no jakby nie wystarcza i nie uznają tego odwołania, to zawsze jest prawo odwołania się do wojewody i tutaj już wojewoda podejmuje decyzję, może uznać decyzję Urzędu Pracy, może też przekazać sprawę do ponownego rozpatrzenia. No to oczywiście wszystko trwa.
Mhm. A z tymi zanikami pamięci tych bezrobotnych, to z jakim wykształceniem jest najwięcej? Czy to można podzielić jakoś, czy to niezależnie od wykształcenia?
To nie ma absolutnie żadnego znaczenia, to, to, to absolutnie nie zależy od wykształcenia, to nie wiem, chyba zależy od, od człowieka, nie wiem, czy to jest jakaś niefrasobliwość, ktoś czegoś.
Tylko od człowieka.
No ja, ja rozumiem, że komuś się zdarzy coś zapomnieć, no to, to jest zrozumiałe, prawda? Natomiast no też jest taka sytuacja, takie, no to jest oczywiście nasz domysł, że po tym czasie, kiedy była pandemia koronawirusa i tych wizyt nie było, no to chociaż są osoby na przykład takie, które się dopytywały przez różne formy, prowadzimy, mamy swojego Facebooka, więc tam przy, za pośrednictwem Messengera też przychodzły, przychodziły pytania, dlaczego nie dostałem, nie dostałem jeszcze informacji o wizycie, kiedy mam się stawić, boję się, że zostanę wyrejestrowana, wyrejestrowana, więc ci bardziej zapobiegliwi dopytywali, dzwonili do urzędu dopytując, więc podejrzewamy, że być może no, wielu, wiele osób się przyzwyczaiło, że wizyt nie ma i być może uznało, że ich nie będzie. Kolejna kwestia to jest właśnie takie, nie wiem, niedopilnowanie tego, zmieniłem, zmieniłam numer telefonu i jakby ktoś nie poinformował urzędu, my wysyłamy es em es-a na przykład na stary numer, no i ktoś się tłumaczy, że no, ale to jest obowiązkiem bezrobotnego, też jest informowany, że każda zmiana adresu, numeru telefonu, trzeba nas bezpośrednio szybciutko zawiadomić.
Wiem też, że poczta źle działa. Konkretnie chodzi o listonoszy, którzy roznoszą takie nie tylko zawiadomienia, bo listy, no oni nie wrzucają do skrzynek albo czasami poczta też nie powiadamia.
Mhm.
Niestety zdarzają się takie sprawy i wiem, że poczta z tego tytułu nawet płaci wysokie odszkodowania. Być może też trzeba by było tutaj to uwzględnić.
To znaczy tak, oczywiście, bo takie w dokumentach, które do nas przychodzą, takie argumentacje też się pojawiają. Ja tylko zaznaczę, że każde postępowanie odwoławcze jest tutaj przez pracowników pieczołowicie badane, ale to też jest po stronie osoby bezrobotnej składającej odwołanie jakby udowodnienie, że faktycznie, nie wiem, no ktoś na przykład mówi, że pisze, że skrzynki są otwarte, zepsute i, i no dowodem na potwierdzenie tych słów jest to, że na przykład ktoś pisze tak, tego i tego dnia było zgłoszone administracji budynku, żeby skrzynki naprawiły. No to dla nas jest sygnał, że rzeczywiście no jest jakaś tam nieprawidłowość, trudno obwiniać mieszkańca, że administracja czegoś nie dopilnowała, czy też na przykład poczta nie była taka sytuacja ostatnio, że rzeczywiście przyniósł ktoś dokument z poczty, pismo, że faktycznie listy nie były donoszone albo nie wiem, ktoś. Ale to był klient na przykład, który wiedział, że jest sytuacja taka, że jego skrzynki są w stanie takim, jakim są, który pisał, że regularnie chodził na pocztę co kilka dni i sprawdzał, czy nie było do niego listu. No więc to jest kwestia <laughs> odpowiedzialności, tak bym to nazwała. Także ja apeluję do wszystkich osób bezrobotnych, które są zarejestrowane, aby pilnowały swoich spraw, bo to naprawdę w interesie każdego z Państwa, który jest tutaj zarejestrowany, jest, aby dopilnować tych wszystkich formalności.
No i konsekwencje są poważne, także poważnie należy taką sprawę traktować. Ja jeszcze tylko dopytam o jedną rzecz, bo taki bezrobotny ma obowiązek podjęcia pracy zarobkowej lub wykonywania prac interwencyjnych, robót publicznych lub prac społecznie użytecznych również, prawda?
Mhm. Tak, to znaczy, jeśli jest pracodawca zainteresowany, nie wiem, na przykład potrzebuje pracowników murarzy, no tak najprościej na przykładach, no więc zgłasza się tutaj taką ofertę pracy. My sprawdzamy w naszej bazie danych i czy mamy osoby zarejestrowane z takimi umiejętnościami, kwalifikacjami i do każdej takiej osoby wysyłamy powiadomienie, takie pismo, najpierw ją wzywamy na rozmowę, dostaje tak zwane, dostaje tak zwane zaświadczenie i ma się z tym zaświadczeniem stawić u pracodawcy i potem przyjść do nas i to się u nas nazywa rozliczyć to zaświadczenie. To znaczy tak, stawia się u pracodawcy, no już bezpośrednio z pracodawcą uzgadnia warunki zatrudnienia, bo może okazuje się często tak, że jeżeli ktoś posiada konkretne umiejętności, w tym przypadku podałam przykład murarza, to jeszcze nie oznacza, że pracodawca go zatrudni, ponieważ być może obie strony nie dojdą z jakichś powodów do porozumienia, ale to pracodawca wtedy pisze, że nie zatrudniam pana z powodów takich a takich i wtedy to jest jakby usprawiedliwione. Nie wiem, może staż pracy nie odpowiada, może się państwo nie, po, nie dojdą do porozumienia w sprawie wynagrodzenia, w sprawie godzin pracy, no przeróżne są sytuacje, a może po prostu posiadane kwalifikacje przez bezrobotnego są za niskie. Natomiast prace interwencyjne to są takie formy aktywizacji osób bezrobotnych, czasowe, to są pracodawca wtedy tutaj instytucje publiczne dostają od nas dofinansowanie do wynagrodzenia, ale to też jest forma aktywizacji osób bezrobotnych, bo są na przykład osoby, które mają niskie kwalifikacje, dla których aktualnie nie ma zatrudnienia i na przykład, nie wiem, jest oferta, żeby ją zatrudnić taką osobę do prac porządkowych, na przykład najprostszych, gdzie nie potrzeba jakichś tam specjalnych kwalifikacji, więc dostaje zatrudnienie na, na kilka miesięcy do pół roku. Jak się sprawdzi, to często jest tak, że dostaje już później zatrudnienie na, w pełnym wymiarze godzin na etat, no bo jest, sprawdziła się, świetnie pracuje, okazuje się, proszę, jest zadowolony pracodawca, pracownik, jest praca. No, zadaniem Urzędu Pracy jest aktywizacja osób bezrobotnych.
No i na koniec przypomnijmy, że osoba bezrobotna może korzystać z wielu przywilejów, jednak również musi zgłaszać się do Urzędu Pracy w wyznaczonych terminach, bo to jest taki obowiązek.
Bo to jest obowiązek i jeszcze raz podkreślę, przypomnę, proszę, apeluję, każdorazowa zmiana numeru telefonu, adresu zamieszkania, adresu mailowego, niezwłocznie proszę informować o tym urząd.
Ba-
Ja też uczulam, robimy to tylko i wyłącznie osobiście, ponieważ No za pośrednictwem maila czy messengera no nie możemy przyjąć danych osobowych, bo numer telefonu, adres zamieszkania, no to są tak zwane dane wrażliwe, więc trzeba to zrobić osobiście. Urząd jest czynny od poniedziałku do piątku, od ósmej trzydzieści do piętnastej. Przyjmujemy klientów, zapraszamy, jesteśmy gotowi. Każdy zostanie przyjęty.
No, można powiedzieć, że to jest kłopotliwe, że trzeba przyjść osobiście, ale jak się pracuje, to też trzeba przyjść osobiście do pracy, <laughs> czyli normalne.
No dokładnie. No, no tak, ale no jakby no jest to kłopotliwe, no ale tak jak powiedziałam, no numer telefonu czy adres zamieszkania, my nie przyjmujemy takich danych, ponieważ no nie wiem, no nie wiemy, czy w mailu to jest pan Jan Kowalski, który pisze, że się tak nazywa, my nie jesteśmy w stanie go sprawdzić.
<laughs> No oczywiście.
Tu z dowodem osobistym pracownik sprawdzi, odnotuje sobie tą zmianę, to naprawdę nie wymaga dużo czasu. To jest kwestia, nie wiem, kilkunastu minut taka wizyta w urzędzie.
Tak, i potraktujmy ten urząd pracy jako swoją pracę po prostu, to odmeldowywanie się.
Dokładnie, jako swoją pracę. My tutaj chętnie wszyscy pracownicy pomogą, pokierują, podpowiedzą. Tylko ja zachęcam i zapraszam, żeby przychodzić, pytać, nawet za telefonicznie się dowiedzieć czegoś, no to na pewno tutaj pomoc każdy uzyska.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Parada była Monika Pawlak z Powiatowego Urzędu Pracy w Łodzi. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Bardzo dziękuję.
Forum Radia Rock Parada.